Dzień dobry, mam na imię Ewa i serdecznie witam w programie Zagadkowa Wyspa. Kto może dziś na Zagadkowej Wyspie chociaż chwilę odpocząć i nie musi spieszyć się do swoich innych spraw i obowiązków, bo wiem, że w środku dnia to tak się niestety zdarza, to ma szansę wygrać pieniądze i to już teraz, w tym momencie 50 zł. Pierwsze 50 zł to dopiero oczywiście początek tego, co nas dzisiaj czeka, bo kolejne zagadki w drodze. Jak szybko pojawią się na ekranie, to zależy oczywiście od Was. Co my tutaj mamy? Już tłumaczę. Dwa wyrazy. Kurka i staw. No i te dwa wyrazy wrzucamy do tego naszego miksera, miksujemy, miksujemy i na dole powstanie, no właśnie, wiemy, że powstanie nazwa owocu, także już wiemy więcej, bo znamy kategorię tego słowa, które ma powstać, także mam nadzieję, że próbujecie sobie z tą zagadką poradzić. Oczywiście informuję, że to słowo musi zawierać wszystkie te litery, z których składają się dwa powyższe słowa. Niczego tu nie pomijamy i niczego nie dodajemy od siebie. Kurka i staw. Ciekawe, co można ułożyć, jaką nazwę owocu można ułożyć, korzystając właśnie z tych pozornie niezwiązanych ze sobą wyrazów. A jednak 50 zł do wygrania. Ja przypomnę zasady i czekam na pierwszego zwycięzcę. W naszym programie mogą brać udział osoby, które mają ukończone 18 lat. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, do których możesz się zgłaszać pod wskazany na dole ekranu numer. Płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączycie ze studiem. Aby zdobyć nagrodę, należy udzielić prawidłowej odpowiedzi prowadzącemu program podczas połączenia ze studiem. Aby zostać połączonym ze studiem, należy w najkrótszym czasie udzielić prawidłowej odpowiedzi na zadane podczas połączenia telefonicznego pytanie. Jeśli Twoja odpowiedź zostanie udzielona w najkrótszym czasie, to system sam do Ciebie oddzwoni i zostaniesz na żywo połączony z moim studiem, a szczegóły znajdziesz w regulaminie na www.łowcynagród.com. <clears throat> No dobrze. Kto już połączył te dwa wyrazy ze sobą w jedną logiczną, konkretną całość, a mianowicie w nazwę owocu? Jaki owoc powstanie z takich wyrazów jak kurka i staw? O, reżyser mówi, że to jakiś owoc, który jest taki na czasie. Dobrze, zobaczmy. Zobaczmy, co powstanie. Ja myślę, że kto sprytniejszy, kto mocniejszy w tego typu zagadkach, to być może już rozwiązanie zna, także zróbmy tak. Ja podyktuję numer do studia, jeżeli jest ktoś, kto faktycznie już sobie poradził, niech wybierze numer razem ze mną i biegnijmy dalej, bo to dopiero pierwsza zagadka dzisiaj w programie, a przecież czeka mnóstwo kolejnych. Gotowi? No to uwaga, 704 304 304. Kurka i staw. No, na pozór nie wydaje nam się, że da się z tego ułożyć jakieś tam nazwy owoców, jak to? Dwa takie dziwne wyrazy, a jednak Jak zmieszacie te litery, wszystkie te litery z tych wyrazów, no to powstanie nazwa owocu. No i teraz pytanie, kto już tę odpowiedź zna? Kto już wybiera numer do studia? Bo pamiętajcie, że w tym programie refleks ma bardzo duże znaczenie. Oczywiście, że umiejętność rozwiązywania zagadek, no bez tego ani rusz, ale to, jak szybko potrafisz sobie radzić z zagadkami, jest równie ważne. 704 304 304, jeżeli już ktoś wie, poradził sobie z zagadką, zapraszam. Jeżeli jeszcze się zastanawiacie, no to może zdążycie, może wam się uda, bo pamiętajcie, że to jednak nawet jeżeli konkurencja niewielka, zawsze jest ryzyko, że ktoś inny nas wyprzedzi, szczególnie przy tych prostszych zagadkach, bo będzie coraz trudniej, wtedy faktycznie ta konkurencja będzie pewnie mniejsza, ale nigdy nie ma co czekać i ryzykować, że ktoś nas wyprzedzi, tylko reagować od razu, jak jest taka możliwość. 704 304 304. Na pewno da się ułożyć z tych dwóch wyrazów jeden i musi być to nazwa owocu. Czy ktoś już sobie poradził? Jeżeli masz tę nazwę, no to teraz. Teraz wybierz numer do studia, nie czekaj, no bo szkoda i twojego czasu, i tego, żeby ktoś inny być może był szybszy. Jeżeli ty znasz odpowiedź i teraz trafisz tutaj do studia, to już będziesz mógł cieszyć się wygraną. Ja wiem, że to nie są może jakieś bardzo duże pieniądze, bo 50 zł. Z drugiej strony, jeżeli zagadka nie sprawiła ci większych trudności, nie musisz nawet wychodzić z domu, tylko sięgasz po telefon i wybierasz numer do studia, no to nawet jak te 50 zł pojawi się na koncie, to i tak dobrze, bo w domu byśmy tego nie wysiedzieli, a oglądając program możemy wysiedzieć taką nagrodę. Także warto się włączyć do zabawy. Jeżeli ktoś ma o tej godzinie czas, no bo to jest tutaj chyba najistotniejsze, że o takiej godzinie trudno jest znaleźć więcej osób przed telewizorem. Nawet jeżeli wróciliśmy z pracy, to podejrzewam, że szykujemy obiad i jednak jest telefon. Dzień dobry, poproszę o odpowiedź.
Dzień dobry, truskawka.
O, i to jest bardzo dobra odpowiedź. 50 zł wędruje w pana ręce. No to faktycznie reżyser miał rację, że taki owoc na czasie, bo to sezon na truskawki i tych truskawek wszędzie mnóstwo się pojawia. No i dobrze, bo są smaczne. No dobrze, nie zatrzymujemy się przy truskawkach, biegniemy dalej. Może jeszcze jakieś pyszności dla nas reżyser przygotował? Ha, nie, pyszności nie. Przechodzimy do nazw miast. No to może ktoś, kto lubi sobie pojeździć po Polsce, a myślę, że ten czas letni temu sprzyja. Może na wakacje wybieramy się autem. No to różne miasta, miejscowości mijamy. No i właśnie w tym momencie mijamy dwie takie miejscowości, znaki drogowe, które informują nas o tych miejscowościach. No tylko że na razie na pewno w takiej formie nie spotkacie ich na żadnej polskiej drodze, ponieważ te znaki, no coś tutaj namieszał nasz grafik w nich. Waszym zadaniem jest odmieszanie tych liter, ułożenie ich w odpowiedniej kolejności. Przy czym litery są pomieszane w obrębie poszczególnych nazw, także pomiędzy nimi już nie szalejemy z mieszaniem tych liter.
To bym, no raczej nie kojarzy nam się z nazwą miasta, tylko z zupełnie innym słowem. I starniaja, no to też jakoś tak dziwnie brzmi. No dobrze, spróbujcie. Jest szansa na wygranie kolejnych 50 zł, ale tym razem już nie nazwa owocu, tym razem odrobina geografii. Ja wiem, że niektórzy tej geografii się boją, nawet jeżeli nie jest jakieś straszne, przerażające zadanie i nie trzeba jakiejś super wiedzy geograficznej, to jak słyszymy geografia, to na wszelki wypadek nie próbujemy. Spróbujcie, jest szansa na wygranie pieniędzy, 50 zł czeka. Także jeżeli możesz zgarnąć taką nagrodę, dlaczego nie spróbować? 700.
Na czterech.
Oj, troszkę, troszkę za mało, na 10, aż na 10, proszę sobie wyobrazić. Na czterech byłoby pewnie trudno to wszystko zorganizować, bo to spore przedsięwzięcie. Dobrze, może jutro uda się wygrać nagrodę bonusową, szansa na pewno zostaje, a ja wszystkim gratuluję zwycięstw, gratuluję wygranych i serdecznie zapraszam do kolejnych programów, a dziś już życzę udanego popołudnia.